Cześć. Witam w listopadowym Talking Heads, troszeczkę innym niż poprzednio. Nie zmieniło się to, że jesteśmy na terenie dziekanatu SGGW. Dziekanat 161 to taka knajpa, która nas przygarnęła. Zmieniło się natomiast to, że będę miał tylko dwóch gości, z którymi tym razem porozmawiam o polskich wersjach językowych. Przede mną jest Sławomir Serafin, GameCorner.pl oraz Tomasz Wikliński, Dubscore.pl.
Witam.
Dwa serwisy internetowe, które bardzo często wspominają o polskich wersjach językowych. Niektóre od wielu lat, niektóre <laughs> czasem rzadziej, ale powiedzmy sobie uczciwie, tak jak spoglądacie w przeszłość najlepsze, najciekawsze polskie wersje językowe, to jaka wam pierwsza przychodzi do głowy?
Pierwsza?
Pierwsza.
Opowieści Barda.
Dla mnie bezapelacyjnie Planescape Torment.
Czyli jeszcze w czasach dobrych.
No, czyli tak naprawdę początki lokalizacji gier w Polsce.
A nie dlaczego nie te nowsze produkcje? Czy się pogorszyła jakość?
Nowsze.
Nie wydaje mi się, że się pogorszyła, tylko wydaje mi się, że realia lokalizacyjne dzisiaj są trochę inne niż były kiedyś. Po prostu materiały źródłowe gry są inne niż były kiedyś. W tym momencie wymaga to dużo większego nakładu środków, przede wszystkim dlatego, że dialogi są w pełni udźwiękawiane. 100% dialogów w grze jest tak naprawdę mówionych. Kiedyś to były tylko te najważniejsze dialogi tak naprawdę w niektórych przerywnikach filmowych, czy rozmowy z najważniejszymi przeciwnikami, czy bossami w grze. Tak jak właśnie to było czy w Baldur's Gate, czy w Planescape Torment właśnie. Dzisiaj to jest dużo większy wysiłek, dużo większe przedsięwzięcie właśnie od strony aktorskiej. No i może właśnie dlatego czasami te lokalizacje się wykładają.
Bardzo możliwe, ale wiesz, dawniej to też był sobie wysiłek. No Torment to jest 400 tysięcy linii dialogowych, nie?
To jest 400 tysięcy linii dialogowych.
A Mass Effect 2 to jest 40 tysięcy, także wiesz, to jest...
Tak, ale to tam było 40 tysięcy.
Wiadomo, że to są nagrania, nie? I to jest na ten, ale na przykład nagrania też można dobrze zrobić.
No właśnie, o to chodzi.
Właśnie ten kasus opowieści Barda, to była gra udźwiękowiona i tam naprawdę Fronczewski, Szyc dali radę i były naprawdę, a zwłaszcza się pamięta tą lokalizację ze względu na świetnie, świetnie zaśpiewane piosenki.
No to się rzadko zdarza tak naprawdę w grach, żebyśmy mieli tak, bo Bard's Tale jest takim wyjątkowym przykładem, bo to była gra, która miała dużo humoru, dużo zabawnych piosenek.
No. Mhm. Tak. Gra była sama sobie średnia, ale lokalizację miała naprawdę tak <clears throat> topową.
Taka sobie.
Ale to jest też ważne, że tam akurat ten materiał źródłowy, który był do tłumaczenia i do zagrania, był Był wdzięczny. Bardzo często lokalizacje wychodzą słabo dlatego, że czy dialogi, czy postacie, czy historia jest po prostu tak miałka, że cokolwiek z niej wycisnąć jest strasznie trudno.
W grach mamy, moim zdaniem, mamy takie gdyby kilka poziomów problemu. Jeden jest taki, że bardzo często te pliki są tak przygotowane, że dostajesz na przykład same odpowiedzi, a nie znasz pytań.
Tak.
A drugi poziom jest taki, że jak masz lokalizację z głosem, no to aktor tak naprawdę nie wie nic na temat gry. Czasem ma jakieś szkice pokazane, czasem ma jakieś takie rzeczy zrobione. I tak naprawdę zrobienie gry jest znacznie trudniejsze, lokalizacji gry jest znacznie trudniejsze niż zrobienie lokalizacji filmu, nie mówiąc już o książce oczywiście.
No jasne, no film to jest ile 90 minut i to się nie zmienia, a tutaj masz ładnych kilka godzin tych kwestii dialogowych, bo to są dialogi na różne okazje i tak dalej. No ja wszyscy mówią, że o fajnie, zrobili Shreka, nie? I doskonale im wyszła lokalizacja, nie? I dubbing świetny, no tak, ale tak podejrzewam, że wysiłek włożony w takiego Shreka no to jest kilkukrotnie mniejszy niż zrobienie jakiejś naprawdę dużej lokalizacji, pełnej lokalizacji gry. Na przykład jakiegoś Mass Effecta czy coś takiego, prawda? Bo to jest masa pracy.
Tak tam w ogóle
No.
metodologia tworzenia dubbingów do gier i do filmów animowanych na przykład jest zupełnie inna, bo przy okazji tworzenia dubbingów do gier, te materiały, które spływają czy do studia dubbingowego, czy do tłumaczy, one są bardzo często podane w formie takiej fragmentarycznej, szczątkowej.
Czasem jest tak, że mają tylko próbki, jakieś fragmenty głosowe i narzucony tylko czas. Znaczy mają przeczytać jakiś fragment w jakimś czasie, co moim zdaniem odbiera jakąkolwiek interpretację aktorską tak naprawdę, albo zmusza do interpretacji na szybko.
Mhm. No tak. Aktorzy, którzy tworzą te dubbingi w oryginale, mają możliwość skonsultować daną kwestię dialogową z deweloperem na przykład. Mogą pozwolić sobie na jakąś improwizację. A aktor u nas w Polsce, który tworzy taki dubbing do gry wideo, on jest zgorsetowany po prostu długością tej kwestii, musi zgrać się idealnie z długością tej kwestii. Nie ma możliwości na jakąś własną inwencję czy coś w tym stylu. Po prostu musi jak najbardziej odtworzyć to, co w oryginale stworzył aktor anglojęzyczny na przykład.
A jak patrzycie z perspektywy swoich dziennikarskich doświadczeń, jak to wygląda, jeśli chodzi o polskie wersje językowe? Jest ich coraz więcej i coraz lepszych.
To jest naprawdę tytaniczna praca, żeby zrobić dobrą polską wersję językową, a czasem po prostu wręcz się nie da. No więc po co robić, nie? Napisy wystarczą, no tak według mnie. Ja w zasadzie nie wiem, po co się robi te pełne polskie wersje, bo one naprawdę na palcach jednej ręki można policzyć takie, które choćby zbliżyły się do poziomu oryginału. Wydaje mi się, że to pójście w pełne wersje językowe polskie z aktorami, znanymi nazwiskami i tak dalej, to był taki trochę błąd i oni się będą teraz powoli wycofywać z tego.
No nie wydaje mi się. Wydaje mi się, że jest taka grupa graczy, która będzie oczekiwać jednak pełnych lokalizacji i w pełni udźwiękowionych po polsku dialogów. Głównie dlatego, że ja na przykład jestem takim graczem, że grając w jakiegoś solidnego, wielkiego, dużego RPGa, łatwiej mi jest się zatopić w ten świat, W przypadku, kiedy gra jest w pełni zlokalizowana. W ostatnim czasie było co najmniej kilka takich gier, które naprawdę dawały radę pod względem lokalizacji tej pełnej z głosami. I tu nie chodzi tylko o lokalizacje tworzone przez SCEP, ale także przez na zlecenie innych wydawców.
Na przykład?
Niech to będzie Battlefield Bad Company 2.
No i to jest przykład elektroników, którzy właśnie ogłosili, że Mass Effect 3 będzie tylko w napisach.
Ale to z kolei wydaje mi się nie jest decyzja, która zapadła na podstawie jakichś tam komentarzy fanów, no bo umówmy się, że grono narzekających internautów nie jest reprezentatywne.
Głosują klienci, wydając pieniądze tak naprawdę.
Tak, dokładnie. No, czyli ten hate flame internetowy nie jest jakiś odzwierciedleniem
Ale
Znaczy Bad Company 2, przyznajmy, było dobrze zrobione.
stuprocentowego. Tak.
w miarę tak, choć prawdę mówiąc, Pazura wszędzie brzmi tak samo, także
Dobrze zrobioną wersją językową. Ale akurat tu miał taką rolę,
Mhm.
tak, pasowała do niego.
która do niego pasowała.
Tak, no ale wiesz, tutaj trudno jest powiedzieć, że ludziom się podobała lokalizacja Bad Company 2 i dlatego kupili grę i ona się dobrze sprzedała.
No.
No, ta gra się dobrze sprzedała, bo ma multiplayera. Podejrzewam, że
Sprzedała się dobrze, bo jest dobrą grą.
Mhm.
tak, i większość osób prawdopodobnie nawet nie grała w tą kampanię i możliwe, że nawet nie słyszała tego dubbingu, bo też wiele osób często przełącza takie gry na język angielski, bo to są sieciówki, a w sieciówkach niestety, żeby, no to są takie kwestie, że po prostu gra się z ludźmi z zagranicy i żeby było ujednolicone słownictwo, nomenklatura, to po prostu gra się w języku angielskim, bo później na przykład, nie wiem, szukasz jakiejś mapy, chcesz koledze z Niemiec czy z Anglii powiedzieć, że na tej mapie coś tam, a ta mapa po polsku nazywa się jakoś dziwnie, nie?
No właśnie.
Więc grasz w wersji angielskiej.
No inna sprawa, że no, nie wierzę w to, że niemieckojęzyczni gracze, oni grają po angielsku. No oni na pewno grają po niemiecku, bo tam jest jednak...
No jest różnica w wielkości rynku też. Nie?
Dokładnie.
Zależy. Znaczy może Niemcy tak, ale na przykład w Skandynawii wszyscy grają po angielsku.
W filmach tak się zdarza. Na przykład Shrek jest świetnym przykładem tego, że to nie było tłumaczenie, tylko przekład, jak to się ładnie mówi.
Mm. Tak.
Mhm.
Czyli pokazujemy jakieś dowcipy na przykład, czy jakąś specyfikę, nie taką, jaka jest w oryginale, tylko próbujemy ją przeszczepić na nasz rynek.
Mm.
Pytanie brzmi, czy w grach to jest w ogóle możliwe i czy to ma sens.
Mhm.
Jest możliwe i fajnie to wyszło w Ratchet i Clank 4 za 1, który premierę miał całkiem niedawno. Tam jest kilka żartów, które są przełożone w taki sposób, że one bardziej grają na naszym rynku, są lepiej zrozumiałe i przyswajalne dla nas. Nie są przełożone w 100% wiernie z oryginałem, ale lepiej je jakoś tak przyswajamy, o tak powiem.
No pewnie Wiedźmin jest też przykładem dobrym, tylko że pytanie... <clears throat> Wiem, ale powiedzmy sobie uczciwie, Wiedźmin powstaje po angielsku de facto.
No tak, tak.
Mm.
Oni go później
Lokalizują.
No ale lokalizują swoją własną grę i tak naprawdę <laughs> Wiedźmin powstaje po angielsku, ale w głowie tego, kto to robi, to jest po polsku Wiedźmin.
lokalizują. No
Także to jest całkiem, całkiem inny case.
I przy okazji Wiedźmina oni podobno zastosowali, oficjalnie mówili, że jako jedyni na świecie, ale tego nie wiemy, też taką taktykę, że jak był dialog, to zbierali aktorów dwóch, żeby oni mogli ze sobą w studiu porozmawiać, jak te postaci.
Mm. Mm. Mhm.
Mhm.
Takie rzeczy się raczej nie zdarzają na
No nie.
Mm.
świecie.
Czy innymi...
Ale właśnie też Wiedźmin jest kasusem, że da się zrobić grę, która po polsku brzmi znakomicie, prawda?
To też jest pytanie takie trochę już językowe. Mamy światy fantasy, w których nazwy są angielskie. Angielskie nazwy, czy je tłumaczyć, czy nie tłumaczyć?
Też to tłumaczyć, nie? Ale to...
Jeśli tak, to w jaki sposób?
<laughs> Ale...
Angielski ma łatwość tworzenia neologizmów.
Tak. Mhm.
Tam łapiemy dwa kawałki wyrazu, tworzymy, mamy
Mhm.
kościoperza zamiast nietoperza na przykład. No i czy kościoperz fajnie brzmi po polsku, czy...
Mhm. Kościoperz to jeszcze brzmi fajnie, ale jak zaczynasz tłumaczyć nazwy z gier takich uznanych marek, typu, nie wiem, StarCraft, albo zaczynasz przekładać, nie wiem, do Warhammera 40 tysięcy, którzy tam, no wiem, Space Marine, Kosmiczny Marine jeszcze ujdzie, ale są takie jednostki, które się nazywają
No właśnie.
i nie da się tego przetłumaczyć na polski, żeby to nie brzmiało śmiesznie, żałośnie i wstydliwie.
Jeżeli zabieramy się za tłumaczenie tych nazw, przekładamy je na nasze, no to zróbmy to już stuprocentowo, tak, kompleksowo. Tak jak to było na przykład zrobione w Planescape Torment. Ci, którzy grają, to do dzisiaj wiedzą, że tam powstał słowniczek slangu i terminów, olbrzymi słownik.
Olbrzymi, ale Planescape Torment to też jest bardzo specyficzny ten, bo świat Planescape'u ma swoją bardzo ciekawą, językową, masakryczną językową tą i to zostało bardzo fajnie przełożone.
Tak. On jest taki unikalny. Mhm. Ci, którzy grali do dzisiaj, pamiętają, że pieniądze to są brzdęki i tak dalej, i tak dalej. No i to jest właśnie ważne w przypadku tłumaczy. Oni nie tylko muszą znać język, oni muszą mieć takie wyczucie smaku, takie... Tłumaczowi jest dużo łatwiej, kiedy sam jest graczem, kiedy czuje ten świat. Tak samo w przypadku powstawania dubbingów, kiedy reżyser jest graczem, to jest strasznie duże ułatwienie, bo tak naprawdę przy tworzeniu dubbingu reżyser jest taką jedyną busolą, drogowskazem, który może tego aktora w ten czy inny kierunek tam pokierować i wskazać mu właściwą drogę, którą należy obrać, grając tą czy inną kwestię, czy ten czy inny dialog.
Spójrzmy jeszcze na to od tej strony, że tłumacz, który ma przed sobą olbrzymią grę do przełożenia, nie zawsze jest to jedna osoba, to jest zwykle to są zespoły i zwykle tak naprawdę największą rolę ma ten taki menadżer całego tego zespołu, który ściąga i słowniczki i tym podobne rzeczy i to czasem się rozchodzi.
Mhm. Zwykle to są zespoły właśnie i... Mhm.
Ale
Albo kwestię tłumaczenia tytułów. Ostatnio mieliśmy na przykład z Deus Ex Human Revolution, czy to tłumaczyć jako bunt ludzkości, czy Human Revolution będzie się dotyczyć bardziej tej rewolucji, która dokonuje się w związku z ulepszeniami ludzkiego ciała na przykład, tak?
Już <laughs> a propos tłumaczenia tytułów gier, to taka śmieszna sytuacja, bo Sony zaczęło tłumaczyć podtytuły do Uncharted, prawda? No, dlaczego nie przetłumaczyć całego tytułu, nie? <laughs> Dlaczego Uncharted nie?
Nie no.
Poza mapą, nie? <laughs>
takie mam no jak gdyby pytanie, bo wersje językowe są faktem. Będą robione i nie dziwię się, że są robione.
Mhm.
Czy one mają szansę wpłynąć na rynek jako taki, sprawić, że więcej osób będzie kupowało, bo łatwiej, no jak gdyby są prostsze to jest w odbiorze. To jedna strona. Druga, jak już bierzemy tych znanych aktorów, no to ich się też bierze po to, żeby mieć szansę przez nich podpromować. Czy to nie jest taki rodzaj marketingu przy okazji?
No tak, no na pewno.
Jasne, oczywiście.
No, dla mnie polska wersja językowa jest tak naprawdę jedynym elementem, który przeważa Na tym, że ja kupuję gry w Polsce.
Dystrybutorzy mówią, że to jest ich wartość dodana. To czy ona jest
No tak, tak.
Mhm.
wartością dodaną, czy odebraną?
Dodaną, zdecydowanie dodaną.
To zależy właśnie, bo wiem, że w wielu przypadkach jest zawsze problem, jeżeli mówimy, że będzie lokalizacja, prawda, że będzie pełna lokalizacja, to od razu są pytania, a czy będzie można włączyć angielską wersję językową? Wielu ludzi po prostu nie trawi tych pełnych polskich lokalizacji, część nawet nie trawi tych kinówek. Woli jednak grać w pełnej angielskiej wersji.
Prawo wyboru jest najważniejsze moim zdaniem w tym całym
Mhm.
Ja przede wszystkim nie pomijałbym tych graczy, którzy mimo wszystko chcą grać w pełni po polsku, tak?
aspekcie.
Bo tam nawet jeżeli większość woli grać w oryginale, czy woli grać z polskimi napisami, to nie pomijałbym tych.
No właśnie, pytanie, czy to na pewno jest większość, czy to jest... To nie
No według mnie nie.
Wydaje
przypuszczam, żeby to było większość.
Według mnie nie.
mi się, że 10 lat temu, gdy robiono pierwszy raz Baldur's Gate'a, to wtedy miało to sens, żeby taką dużą grę, że tak powiem, rozszerzyć rynek odbiorców. Teraz już nie. Teraz coraz więcej osób zna angielski na wystarczającym poziomie, by sobie radzić.
Jestem w stanie się założyć, że jest spora część graczy, która nie zmierzyła się z L.A. Noire, nie zdecydowała się ze względu na język, tak?
Ze względu na język. Ale ten język w L.A. Noire jest bardzo trudny po angielsku. Tak. To jest wyjątkowy przykład.
No tak, ale jest i nie da się przetłumaczyć dobrze na polski.
Największą porażką jest na przykład nielokalizowanie takich gier jak Kinectimals, prawda? Które są skierowane zdecydowanie do odbiorcy takiego, no do dzieci, tak?
Zdecydowanie.
No.
Jak spojrzycie na ostatni rok, to no może skupmy się na roku 2011. Jeszcze parę tytułów zostało, ale jakie dobre lokalizacje z tego roku sobie przypominacie?
Mhm.
Deus Ex, zdecydowanie. Deus Ex, głównie dlatego, że udało się fajnie przetłumaczyć wszystkie te terminy i slangowe stwierdzenia, które dotyczyły się na przykład ludzi odrutowanych. Właśnie byli druciarze, ludzie odrutowani i tak dalej, i tak dalej.
Mhm.
To wszystko...
A to też nie jest z angielskiej wersji prosto wzięte, tylko to jest wzorowanie się, no nie wiem, jak prowadziliśmy taką małą analizę, to wyszło, że na systemie RPG, który wyszedł tam 10 lat temu, Cyberpunk
Klimat.
Tak, jasne, ale to już nieważne, na czym to jest wzorowane.
2020, to była bardzo dobra lokalizacja, ale była kinowa.
No tak, no prawda.
Prawda? <laughs>
<laughs> Nie sposób zaprzeczyć, tak?
Batman też jest kinowy.
Mhm.
Mhm.
Rage był w pełnej polskiej.
A Rage był całkiem nieźle zlokalizowany, prawdę mówiąc, grałem w to i nie czułem sztuczności. Po prostu to jest cecha dobrej polskiej wersji, że grasz i nie zauważasz, że ona jest po polsku.
Mhm. Nie zauważamy tego bardzo często, jak sztuczny, jak drętwy potrafi być ten oryginalny dubbing.
Oczywiście, że tak, ale to nie znaczy, że polski może nie być, prawda?
Jasne,
To byś miał wartość dodaną wtedy.
tylko pamiętaj, że nagrywając polskie dialogi wzorujesz się tylko i wyłącznie na tych angielskich. Nie masz żadnego innego drogowskazu. Tylko i wyłącznie bazujesz na angielskiej wersji językowej i na niczym więcej.
Drogowskaz, sztuczność.
Mm.
Skoro masz sztuczny materiał źródłowy,
No dobra, wracając. Jakie inne tytuły jeszcze z tego roku? Wiedźmin drugi, prawda? To tam <laughs> już go omawialiśmy.
to na pewno.
Mm.
No ja miałem okazję już sprawdzić Uncharted i Uncharted też wypada świetnie. Battlefield 3 nie sprawdziłem go jeszcze w całości, ale także wypada bardzo przyzwoicie te odgłosy walki przede wszystkim, okrzyki bojowe i tak dalej, i tak dalej, które zdarzają się podczas gry, prezentują się naprawdę świetnie. Infamous 2. Infamous 2, tam jest ciekawa sytuacja z lokalizacją Infamous 2. Był świetny główny bohater, w którego wcielił się Krzysztof Banaszyk i tutaj mi się wydaje, że był lepszy niż oryginał. Ale inna sprawa, ta lokalizacja miała taki błąd, że dwie bohaterki, czyli Lucy Kuo i Nix, mówiły dwoma różnymi głosami. I ciekawa sprawa, z czego ten błąd wynika. Studio dubbingowe PRL, w którym ten dubbing powstawał, zatrudniło do tych ról najpierw do roli Kuo i roli Nix dwie aktorki, które kompletnie nie udźwignęły roli. I żeby to naprawić, studio zauważyło, że to nie jest fajne. Zatrudniły Barbarę Kałużną i Elżbietę Jędrzejewską, żeby to poprawić i żeby po prostu, no, żeby ten efekt był dużo lepszy. Ale kiedy wysłali pliki do implementacji do dewelopera, to okazało się, że oni nie do końca zrozumieli chyba instrukcje, które były opisane i wpletli w grę część tych starych i część tych nowych dialogów.
Część nowa. Czy to jest tak, że dobra gra dostaje szczęśliwie dobrą lokalizację?
Nie, nie zawsze.
Czy nie zawsze?
No, to przypadkiem te opowieści Barda na przykład, albo jeszcze jedna bardzo dobra polska lokalizacja, taka bardzo pominięta, bo to była gra mało znana, Demonika. Miała naprawdę świetną polską, pełną lokalizację, bardzo klimatyczną. Ale pytałeś o ten rok i o lokalizację. Ja nie wiem, czy to było w tym roku, czy może pod koniec ubiegłego, ale pojawiła się w końcu polska wersja Vampire the Masquerade Bloodlines, bo gra była wydana po angielsku i
No to chyba wiele lat temu.
Mhm.
tak, w 2004? No to był ten sam rok, co Half-Life 2. I polska wersja powstawała sumptem fanów przez 5, 6, już 7 lat, prawda? I wiem, że właśnie ostatnio dowiedziałem się, że już jest i jest świetna. To też pokazuje, że jednak te wersje językowe polskie są potrzebne, prawda? Bo fani sami chcą.
Fani sami chcą.
Przede wszystkim kiedyś było tak, że te polskie wersje językowe niekoniecznie ukazywały się równo z datą premiery gry na świecie, czy w Polsce, prawda? One tam, proces tłumaczenia Baldur's Gate trwał bardzo długo i przez to gra w Polsce, w polskiej wersji językowej ukazała się jakiś czas po premierze.
A czasem było tak,
Byłem jednym z tych, którzy postarali się o to, żeby Baldur's Gate nie wyszedł <laughs> w dobrym czasie.
Tak, tak.
a czasem jest tak, że gra wychodziła w wersji oryginalnej o czasie, a potem kilka miesięcy później właśnie polska wersja językowa.
Mhm. Tak.
To przykład Knights of the Old Republic
Mhm.
Chyba
właśnie.
No dzisiaj,
Cywilizacja też ostatnio miała taki, polska wersja językowa miała taki poślizg.
Ale teraz już nie ma takich poślizgów, jak dawniej było.
Bo czy to wynika z tego, że po prostu jest machina wydawców, którzy
Raczej tak.
że pracujemy pod dyktat terminów, no ale to jest żadne wytłumaczenie, tak?
pilnują tego?
Mnie się wydaje, że to jest po prostu Że zachodni rynek zaczął inaczej trochę widzieć Polskę. Dawniej po prostu dostawaliśmy grę w dniu premiery no i wtedy można było zacząć lokalizację robić, prawda?
Bawcie się, tak?
A teraz już Polska jest rosnącym rynkiem, gry się sprzedają tutaj coraz lepiej i oni się po prostu starają, nie?
No tak, tu są elektronicy, tu jest Ubisoft.
Żeby polski dystrybutor miał to wszystko kilka miesięcy wcześniej, żeby mógł nad tą lokalizacją posiedzieć.
Czy w świecie tych tłumaczy gier, który już nie jest anonimowy, tych tłumaczy jest coraz więcej, w tym są pieniądze całkiem już rozsądne, czy mamy jakieś takie gwiazdy jak przy tłumaczeniu filmów?
Mhm. Mhm.
W książkach mamy mnóstwo znanych tłumaczy, którzy się przewijają, no ale z drugiej strony w jednym i w drugiej branży mamy też rzemieślników.
Tak. Mhm.
Czy rynek gier już dorósł do tego, żebyśmy mieli takich tłumaczy, którzy są...
Nie, jeszcze nie. Tutaj
Mamy Rysława, tak?
nie mamy podziału na rzemieślników i mistrzów, tylko mamy podział na rzemieślników i amatorów, i amatorów jest zdecydowanie więcej, wydaje mi się.
Wszystkie gry, które były lokalizowane, tłumaczone przez Albion Localizations, czyli firmę, której głową jest Rysław, tak chyba możemy powiedzieć. I te lokalizacje wychodziły naprawdę dobre. To są gry Electronic Arts, tak? Czyli pierwszy, drugi Dragon Age, to jest Battlefield Bad Company 2 i Battlefield 3. No i do tych lokalizacji ciężko się przyczepić, a jeśli się przyczepiamy, to będą to jakieś raczej małostki i szczegóły, a nie będziemy narzekać na te lokalizacje, że są złe jako całość.
I tylko mamy jednego reżysera dźwięku, czyli Boberka, który czuje gry.
Tak jest. A Boberek jest mistrzem.
Nie, nie wydaje mi się. Jeszcze jest w starcie Maciek Kowalski, który całkiem nieźle sobie radzi w roli reżysera.
Jest.
Warto robić te polskie lokalizacje, czy nie warto? A jeśli warto, to poza tym, żeby oczywiście były dobre, czy dać po prostu prawo wyboru, czy pełny voice-over, podpisy.
Nie, ja byłbym za tym, żeby lokalizować jak najwięcej i ile się da i lokalizować w pełni, ale najlepszy wybór to dać wybór i po prostu implementować na płytach z grami obydwie wersje językowe, i tą polską, i angielską, i po prostu kto jak będzie chciał, tak sobie będzie grał.
No nie wiem, no generalnie ja wolę wersje oryginalne. Osobiście znam dużo ludzi, którzy też tak wolą i jeżeli miało zostać tak jak teraz jest, no dobrze, niech będzie, ale mniej pełnych lokalizacji, więcej kinowych i więcej opcji wyboru wersji oryginalnej, moim zdaniem.
Zawsze masz Amazona, tak?
Pełne lokalizacje naprawdę nie są potrzebne.
To jeszcze na zakończenie chciałem was poprosić o tradycyjną polecankę, czyli dwie gry, które uważacie, że widzowie powinni koniecznie zagrać. I niech zgadnę, pojawi się tam Battlefield 3.
No zgadłeś. <laughs> Brawa. Wygrałeś uśmiech kierownika, odciśnięty w betonie. I Battlefield 3 zdecydowanie tak. To jest duża gra, bardzo duża gra, bardzo oczekiwana w Polsce przez wszystkich i podobnież bardzo dobra. A jeżeli drugą jakąś grę, którą miałbym polecić, No zdecydowanie, jeżeli ktoś nie grał jeszcze w Deus Exa, czy to na konsolach, czy na PC-cie, Deus Exa Bunt Ludzkości, to powinien zagrać. Kapitalna gra, nie wiem, czy nie najlepsza w tym roku.
No ja polecę zdecydowanie Uncharted 3, także ze względu na lokalizację. No i chyba Skyrima, bo to jednak będzie taka gra, która będzie naprawdę ogromnym przeżyciem takim RPG-owym w starym stylu i również lokalizacja, która jest reklamowana i zajawiana jako taki powrót do tej wielkiej, świetnej ery polskich lokalizacji. Usłyszymy tam i Henryka Talara, i Wiktora Zborowskiego, i Piotra Fronczewskiego, także jest szansa, że ta lokalizacja także będzie stała na bardzo wysokim poziomie.
I tym optymistycznym akcentem dziękuję Wam bardzo za przybycie. Sławomir Serafin, Tomasz Wikliński byli moimi gośćmi. Ten odcinek Talking Heads się kończy. Następny premiera w pierwszą środę grudnia i będziemy rozmawiali dalej o dźwięku, tylko trochę w innym stylu.